Witajcie serdecznie w tak pięknym anturażu. Jesteśmy w Fundacji NASZPIKOWani. Fundacja, z którą od niedawna zacząłem swoją współpracę. Będziemy szykować tutaj sporo fajnych materiałów. Ze mną jest zarząd, bym powiedział, czyli Rafał Dubiejko, Paweł Skowroński, potocznie zwany Skowronem.
Witam.
Trochę dzisiaj, że tak powiem, głowa ci się nastroszyła, ale tak ze względu na to, że będziemy musieli porozmawiać, co?
A, to jest tak, że jak mam włosy, to cieszę się, że je mam po prostu.
Tak. Czego nie może powiedzieć Rafał?
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Na przykład. Dobra, słuchajcie, gadu gadu, nasi kochani oglądacze, tym materiałem zaczynamy cykl materiałów NaSZPIKowane Rozmowy. Będziemy rozmawiać z wieloma fajnymi ludźmi, zarówno z celebrytami, z osobami, które wspierają i działają czynnie z fundacją. Będziemy rozmawiać z podopiecznymi. Porozmawiamy sobie z osobami, które już oddały dały komuś szpik. Opowiedzą wam, jak to wygląda od, nazwijmy to, kuchni, cały proces. Pokażemy wam też podopiecznych, powiemy, czego najbardziej potrzebują. No i cóż, a ja może zacznę tak od samego początku, albo inaczej, zacznijmy od samego początku. Panowie, drodzy moi goście, jak to się wszystko zaczęło?
<laughs> Jak się zaczęło? E, pewnie całą historię znasz. Znasz całą historię powstania?
Ja znam, ale widzowie nasi mo- mogą nie znać, także...
Tak, tak. Znaczy, no, parę lat temu oddawałem, wiadomo, szpik. E, e, zacząłem jeździć później na zjazdy, gdzie poznałem swojego biorczynię. I tak przy współpracy z tym rejestrem polskim wpadliśmy na pomysł, żeby w Białymstoku zrobić taką akcję rekrutacyjną w pierwszej, no, w dwa tysiące piętnastym roku.
Mhm.
Tak jeszcze nie, nieformalnie i bez żadnych, bez żadnych tam no, wyższych tam celów, prawda?
Mhm.
Zrobiliśmy tak, tak, pierwsza jedna akcja, tak.
Czyli po prostu wpadliście na pomysł, że zbierzecie jakąś tam liczbę chętnych, które będą chciały się zarejestrować w bazie danych.
Tak, zrobimy imprezę, udało nam się ściągnąć paru sportowców, tu właśnie Paweł był jednym z pierwszych, który się zgłosił do nas do pomocy.
On jest sportowcem?
No tak, tak.
A, no niby, no niby, no dobra, <laughs> żartuję.
Tak, był, był. Tak, i zrobiliśmy pierwszą akcję, zrobiliśmy pierwszą akcję. Wyszło bardzo fajnie, bo tutaj cała nasza jak gdyby no, śmietanka sportowców, no, czy to no, byłych, no Paweł, no wiadomo, niedawno skończył, czyli jest, dalej prowadzi klub, jest cały czas czynnym, można powiedzieć, czy no, tam sportowcem, trenerem.
Mhm. No to pa- o Pawle z Pawłem pogadamy jeszcze, tak?
Tak. Tak. Eee, zgłosiło się tam parę osób, plus no, gdyby zaczęliśmy rejestrować, prawda?
Natomiast...
E, Trochę był to taki nie, niefortunny dzień też, bo był to dzień przed wyborami, było paru gości takich też niezapowiedzianych, ale to już tam mniejsza z tym.
Mhm. Mhm.
No i po tej pierwszej akcji no, oddźwięk był duży, no i żeby wiadomo, dalej można było działać, no to trzeba to sformalizować. Wiadomo, jako osoba prywatna nie, nie można, znaczy mo- można działać, ale tak, do pewnego momentu tak, wiąże się to potem z kosztami.
Mhm. Znaczy można, ale do pewnego, do pewnego momentu.
A wiadomo, jeżeli już jest fundacja, no to całkiem inaczej podchodzą różne instytucje. No i w następnym roku, w maju, jak gdyby no, założyliśmy fundację i to trwa już jak gdyby no pięć lat do, do dzisiaj. Trochę profil, trochę profil się zmienił, tak jak wiesz, że pierwsze dwa, trzy lata była to głównie rejestracja. W momencie, jak zaczęły się zgłaszać pierwsze osoby do nas potrzebujące, to do dnia dzisiejszego no, liczba ich cały czas rośnie i w tamtym tygodniu zamknęliśmy sześćdziesiątkę <laughs> podopiecznych.
Mhm. Czyli, czyli bardziej pomagacie w tej chwili osobom, ukierunkowaliście się, że tak powiem, w, w pomaganie.
Tak, raczej się ukierunkowaliśmy tylko w pomaganie, bo wiadomo, jest okres, jaki jest, taki jest, nie można też rejestrować nadawców i głównie skupiliśmy się na podopiecznych i na pomoc szpitalu.
Czyli... Mhm. Skowron, Skowron, jak z tobą? Skąd ty się tu wziąłeś, chłopczyku?
Oj, ze mną to jest... Wpakowałem się, widzicie, tutaj na tę pomoc.
Znaczy tak po części to już, już Rafał zdradził, tak?
Tak, tak.
Że...
Wszystko się zaczęło, wszystko się zaczęło w momencie, kiedy była ta pierwsza jakby impreza zorganizowana przez Rafała tam na uniwersytecie. Nawiązaliśmy kontakt z wieloma sportowcami tutaj, w szczególności tutaj od nas, od nas z regionu. Każdy, każdy bardzo chętnie gdzieś tam chciał wspierać te inicjatywy.
Zbieramy jak największą bazę dawców do polskiej bazy dawców szpiku. My jako federacja po prostu wspieramy, pomagamy, zbieramy sportowców, rozmawiamy. Także tutaj różnego rodzaju dyscypliny sportowe łączymy. Dołączyło do nas wiele, wiele dyscyplin. Mamy piłkę ręczną, mamy siatkówkę, mamy futbol, mamy piłkarzy Jagiellonii, mamy narciarstwo biegowe, mamy badmintona, mamy tenis stołowy, kajaki.
No i tak my na początku też się zaangażowaliśmy w to wszystko, no i tak do dzisiaj, no. Przez te wszystkie kroki, co trzeba było przejść właśnie poprzez rejestrację fundacji, poprzez tutaj ludzi pracujących, to wszystko, no to tak naprawdę sam Rafał, no też by, no, no wiadomo, ciężko by było, tak? No ja, jak to nie jedni mówią, człowiek orkiestra, no gdzieś tam do pewnego momentu, ile mogę, to, to, to też pomagam i, i czasowo, i gdzieś tam swoją osobą, czy cokolwiek inaczej, jak to kto tam chce może interpretować.
Mhm.
No, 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 no i tak to, tak to wygląda. No jest, jest, jest dobrze. No, teraz widząc, obserwując, jak to wszystko ewaluuje przez te tak naprawdę pięć lat, no to nawet Może to za bogate słowo, ale nawet trochę dumny jestem tutaj z Rafała, no bo, no bo, no bo mówię, no patrząc nawet na, na to, że mamy około sześćdziesięciu podopiecznych i teraz podpisując te wszystkie umowy, to wszystko, no to widząc na co idą te pieniądze, ile kasy idzie na te leki, na darowizny, na to wszystko, to ja po prostu nawet się nie spodziewałem pięć lat temu, że, że, że jest taka skala, znaczy taka skala, że jest takie zapotrzebowanie na pomoc, że to już nie chodzi o osobę, która jest chora, ale ich rodziny, one muszą gdzieś mieszkać, dzieci są w szpitalu, rodzice przyjeżdżają z jakichś małych miejscowości, z innych.
Mhm.
Także mówię, no cały, cały temat, temat jest, jak to się mówi, bardzo, bardzo, bardzo mocno szeroki, nie? Także, także, także tutaj no wiem, widzę, że Rafał no sam by też tam nie dał rady, zakładając fundację, muszą też być jakieś tam te osoby, które gdzieś tam to wszystko tam powiedzmy nadzorują czy coś, także no teraz już doszło do momentu, w którym jest chyba dwóch czy trzech pracowników, którzy też non-stop przy tym siedzą i gdzieś tam poświęcają swoje, swój, swój czas i no jak to się mówi, poświęcili się dla fundacji, pracują, więc, więc bardzo fajnie to się rozwinęło, no i, no i mówię, no oby, oby tak dalej.
Mhm. Mhm. No to nie jest już, to nie jest już mała, mała, nie, małe stowarzyszenie, mała komórka, która ogarnia dwie, trzy osoby, tak? Sam powiedziałeś, że macie sześćdziesiąt osób w, pod sobą, tak?
Tak, czasami, czasami się zastanawiam, wręcz dla Rafała mówię, że spokojnie, bo to, to, to patrząc na inne tematy i ludzi, którzy pomagają w innych kwestiach, no to tam się ograniczają do, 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 do pewnej grupy. No tutaj tu widzę, że Rafał, Rafał idzie szeroko, każdy kto się zgłosi, no to, no to coś tam próbują robić, tak? Kiermasz na coś, kiermasz dla kogoś, zbiórka dla kogoś i to tak jest wszystko celowane pod, pod dane osoby.
Mhm.
Jedna osoba potrzebuje pomocy, wie, w kwestii, nie wiem, powiedzmy pięciu, dwóch tysięcy złotych tak naprawdę, a, a są osoby, które przelewamy jakieś tam, potwierdzamy przelewy na dwanaście piętnaście tysięcy miesięcznie i, i czterdzieści i, i, i weź teraz tak naprawdę, no jaki jest rozstrzał chorób, czy jaki, no ja, ja w te sprawy medyczne no aż tak nie wnikam, bo, bo, bo mówię, no też nie mogę być wszystkim i ten,
Nawet, nawet czterdzieści.
Mm.
ale, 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 ale to, co czytam, to, co widzę, na co, gdzie to idzie, no to ja, dla mnie, mnie to przeraża, także daje mi to takie, taką fajną skruchę do innych działań, że, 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 że tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent ludzi powinno to wszystko przejrzeć, zobaczyć i się zatrzymać i powiedzieć, aha, okej.
No tak mi się wydaje, że Rafałowi ta empatia to już z uszami trochę zaczyna się wylewać. Bo tak jak powiedziałeś, że, przy, że przyjmujecie e, praktycznie rzecz biorąc wszystkich. E, Rafał, do ciebie pytanie, powiedz mi, e, ile osób działa w fundacji?
No, tak jak powiedział, dwie osoby są zatrudnione na stałe, plus jedna na umowę zlecenie, plus no my, jak gdyby Paweł, ja, to nas tak na bieżąco działa, działa piątka, prawda?
Mhm. Mhm.
Plus jeszcze, no wiadomo, gdzieś tam nas wspierają się nasi ambasadorzy i od czasu do czasu wolontariusze. Wiadomo, teraz coraz mniej.
W pięć, w pięć osób ogarniacie sześćdziesiąt, sześćdziesięciu podopiecznych.
Tak, tak, tak. Tak.
W pięć osób ogarniacie ogrom, ogrom różnego rodzaju gadżetów, pierdółek na licytację.
No tak, nasza jak gdyby no, działalność jest od kontaktu z podopiecznymi, z rodzinami, po takich nawet prostych rzeczy, tak jak mówisz, pozyskiwanie sponsorów, gadżetów na licytację, obsługa tego wszystkiego.
Mhm. No dobra, to, to tak, wytłumacz naszym widzom, bo ja wiem, jak to wszystko działa. Wytłumacz naszym widzom, tak powiedzmy w, w telegraficznym w miarę skrócie. E, mamy przysłowiowego Kowalskiego, który się do was zgłasza. Okazuje się, że jest chory na, no, na przykład na białaczkę. Ma stadium dosyć ciężkie, bo są tam są rodzaje białaczki, która, no, która ma regres i, i, że tak powiem, się uspokaja. No ale załóżmy, że jest to osoba, która wymaga ciągłej takiej opieki, ciągłego, ciągłego leczenia farmakologicznego. Jak wy, jako fundacja, pomagacie takiej osobie? No i zakładamy, że jest oczywiście no, biedna, gdzieś nie ma, nie wiem, mega ubezpieczeń i tak dalej i musi sobie radzić.
Maćku, tutaj wszystko jest jak gdyby kwestią indywidualną. Każdy jak gdyby jest no, oddzielną taką komórką u nas, gdzie do każdego mamy inne podejście.
Mhm.
Bo u jednych leczenie jak gdyby wymaga tylko i wyłącznie farmakologii, tak jak mówisz, u niektórych jest potrzebny przeszczep, u innych, żeby trzymać ten przeszczep, potrzebne są leki, które też w większości, no, w dużej części nie są refundowane.
Mhm.
To jest rozstrzał tych naszych działań jest bardzo duży. Czyli przyjmując takiego podopiecznego, jeżeli leczenie w szpitalu idzie, jak gdyby mówiąc wszystko, sama chemia wystarczy, prawda, jest okej.
Okej. Mhm.
Czyli my zajmujemy się tym, że tak od pomocy psychologicznej refundujemy takie leki, które nie, nie są refundowane, czyli tam jakieś na odporność, no różne są tam koszty, wyjazdy na przykład do, do, do lekarza, rehabilitacja jakaś, to jest naj, najróżniejsze.
Mhm. Mhm. Bo też, bo też z tego, co słyszałem, jesteście w stanie zapewnić jakiś lokum, jeżeli taka osoba musi przyjechać na przykład do Białegostoku, żeby tutaj w, chociażby w B C O się leczyć i jesteście w stanie dać takiej osobie dach nad głową, tak?
Tak. Znaczy to bardziej, Maćku, jest taka sytuacja, jeżeli no, ktoś jest chory, przeważnie z tego regionu i musi jechać na przeszczep na przykład do Bydgoszczy, tam wynajmujemy rodzinie mieszkanie, żeby mogła z tym chorym być na, jak gdyby na bieżąco.
Mhm. Okej. Mhm.
Tak, jadą i mieszkają przez ten cały czas pobytu chorego w szpitalu.
Rozumiem. No powiedziałem tu przykładowo, tak?
Mieszkają wynajęte. Tak, tak, przykładowo, tak.
Tak.
Są też osoby, tak jak mówisz, jest jedna osoba, która mieszka w Białymstoku w drugą stronę.
Mhm.
Ale przeważnie są to wyjazdy poza, poza Białystok i, i tam są mieszkania wynajmowane.
Czyli, czyli e, mówiąc, że tak powiem trochę z angielska, zapewniacie taki support pełen, tak?
Dokładnie. Dokładnie, mówię, staramy się, staramy się też y, tym rodzinom no, zapewnić w razie potrzeb, prawda, i chęci też wyrażanej przez nich to opiekę psychologa.
Mhm. No właśnie o to chciałem zapytać, po co psycholog w tym wszystkim?
No wiadomo, osoby chore, prawda, to jest jedno, prawda, ale no tak jak się mówi tutaj potocznie, no choruje cała rodzina, czyli wiadomo, jeżeli jest chore dziecko, rodzice na przemian, wiadomo, jedna osoba musi być w szpitalu z dzieckiem, druga zostaje w domu, jeżeli jest, jest jeszcze jedno ma rodzeństwo, to wiadomo, każde, każdy z osób też cierpi, prawda, bo tak, albo nie ma małżonka, albo nie ma mamy, albo nie ma taty, albo nie ma rodzeństwa.
Mhm. Mhm.
I gdzieś ten brak jest, albo uwaga na przykład rodziców jest skupiona bardziej na dziecku chorym, bo pozostałe dziecko, drugie dziecko, może tam trzecie zostaje też jak gdyby, no może troszeczkę odsunięte od tego wszystkiego i o to też trzeba zadbać, prawda?
Mhm. Troszeczkę odsunięte. Mhm.
Są, jest u nas też rodziny wielodzietne na przykład, przy których, no wiadomo, e, mama idąc z tym małym dzieckiem, kładąc się w szpitalu, e, tato zostaje z trójką bądź czwórką e, też dzieci, które no, też wiadomo, e, no, w jakikolwiek sposób, czy to psychologiczny, czy materialny, trzeba rodzinę wesprzeć.
Mhm. Dzieci, dzieci. Niestety nowotwór jest najbardziej paskudną chorobą chyba, która jest, która potrafi zaatakować nasze, nasz organizm. Rozumiem, że taka pomoc psychologiczna też jest w, w tym najgorszym momencie, tak, dla rodzin.
Tak, tak, tak.
Bo rozumiem, że przez tyle lat no, spotkaliście się, mieliście już styczność z tym.
Mieliśmy tak, mieliśmy styczność, no, których tam podopiecznych, które nie udało się tak uratować, tak, tak.
Chyba całkiem niedawno, prawda?
No, tutaj naprawdę, tak jak mówię, jest bardzo różnie jest, jest w momentach leczenia. Czasami się wydaje, że już jest wszystko wychodzi na prosto, a przychodzi dzień, dwa i no niestety nie, nie udaje się tego podopiecznego tam uratować lekarzom i psycholog jest cały czas na bieżąco, jeżeli w razie potrzeby jest z nim kontakt, jest, jest.
Mm. Coś, Paweł, chcesz dodać? Bo tak nabrałeś powietrza? Czy taka, taka trochę refleksja?
Nie, bo to, to są ciężkie tematy, bo teraz akurat też no, od razu w głowie,
Słuchajcie, ja wiem, że to są ciężkie tematy, tak?
No, mama, mama zmarła właśnie, no to tak.
Natomiast... Aha.
w głowie mi takie ruszyły tematy typu nawet, nie wiem, no tutaj współpraca z tym, z tym szpitalem przecież w Bydgoszczy, tak?
Mikrofon, czy mógłbyś? Przepraszam.
Jak ja pamiętam sytuację, moja żona pochodzi z Bydgoszczy i tam wiadomo, gdzieś tam jeździmy do rodziny czy coś, to nawet na początku były takie sytuacje, że Rafał mówi, słuchaj, ty jedziesz busem, trzeba tam do szpitala, bo gdzieś tam wspieramy ten szpital, ja to nie do końca nawet wiem, co tam, nie? Ale mówię, słuchaj, paczkę trzeba zawieźć tamto, tamto, bo kupiliśmy meble, bo kupiliśmy coś, nie wiem, tutaj ty dopowiedz, ten szpital w, w, w Bydgoszczy, także, także tutaj, no mówię, działanie to jest raz, że no dla tych y, dzieciaków w większości, nie?
Tak, tak, tak.
Rodziny ich, a, a dwa, że też no jakby <laughs> wspieranie całego systemu. No dla mnie, dla mnie, dla mnie ten cały system, mówię, to co Rafał powiedział, ma trzy tygodnie temu zmarła mama, widziałem, jak to się wszystko jakby toczyło przez, przez miesiąc czasu, brak kontaktu w ogóle z jakimkolwiek tam powiedzmy lekarzem, brak jakiejkolwiek rzetelnej informacji. No i to, co czują te rodziny w tych sytuacjach, które trwają Nie po tydzień,
Mhm.
Latami.
dwa, tylko to trwa latami i trzeba sobie diametralnie zmienić styl życia i dostosować się do choroby dziecka.
Mhm.
No to, to jest to, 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 to nie do w ogóle opisania, także
Biorąc pod uwagę, że mimo, że na przykład, no tak mi się wydaje, że ludzie, którzy mają w rodzinie osobę chorą na nowotwór, gdzieś tam zdają sobie sprawę, że może przyjść ten najgorszy moment, ale no w nas, w ludziach zawsze jest ta iskierka nadziei, tak?
nadzieję.
Mniejsza bądź większa, tak? I, i, i no ciężko nam się, słuchajcie, pożegnać, tak? No, yy, dobra. Yy, słuchajcie, to tak troszeczkę, troszeczkę odbijemy od tego tematu, bo to temat jest bliżej mikrofon.
Ja tylko może nie wiem, czy dopowiedzieć o tych, czy dopowiedzieć o to właśnie o tych, co Paweł mówił. E,
Mów, opowiadaj.
e, tak jak no, wspieramy te rodziny, tak jak mówimy tutaj bezpośrednio, ale również no, dbamy też, staramy się dbać o ten oddział w Bydgoszczy, gdzie nasze dzieci tam jeżdżą głównie na przeszczep.
Mhm.
Tam no, zrobiliśmy
No właśnie, czemu Bydgoszcz?
Bydgoszcz, tam jest zaprzyjaźniony jak gdyby no, jeden z najlepszych ośrodków według mnie, według naszych danych, prawda, transplantologicznych, gdzie są robione przeszczepy naszym dzieciom tutaj, naszym podopiecznym.
Mhm. Jasne. Mhm.
Ja też tam oddawałem akurat szpik, to poznałem tego doktora Dębskiego, bardzo człowieka super, który no, całym życiem jest praca, tak, pozdrawiamy pana doktora oczywiście.
Pozdrawiamy pana doktora Dębskiego. Mam nadzieję, że obejrzy nasz materiał.
Akurat chyba nie ma Facebooka, to, ale bardzo praca jest jego całym życiem, on o każdej porze, jak się nie zadzwoni, zawsze jest w pracy, ale jest bardzo, bardzo
Wyślemy mu mailem. Mhm. To może dlatego nie ma Facebooka, bo ma dużo pracy.
tak. I no to jesteśmy w kontakcie jak gdyby z tym oddziałem, z panią oddziałową. Dwa lata temu, tak jak Paweł mówi też, staraliśmy się zadbać o ten oddział, zrobiliśmy dwa takie pokoje socjalne, gdzie rodzice mogą swoje tam rzeczy zostawiać, zakupiliśmy tam jakąś drukarkę, faks, tam najśmiesznego.
A słuchaj, a jak myślisz, może ktoś się też mądrzejszy wypowie, jak myślisz, jest sens? Może byśmy tam się przejechali kiedyś z kamerą, byśmy tam porozmawiali z doktorem Dębskim właśnie, z, z panią oddziałową.
Jeżeli tylko będzie można wejść do szpitala, nie ma najmniejszego problemu. To uważam, że też warto.
Chcielibyście? Napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć taki materiał właśnie stamtąd.
Tak, tak. I
Ja mam busa, to pojedziemy jednym.
Pojedziemy, pojedziemy jednym Pawła busem.
tak, to, to Paweł, tak, raz Paweł sam jeździł, raz yy, użyczał nam busa, woziliśmy rzeczy, które naprawdę tam od krzesełek, pod prysznice, termometry, takie różne rzeczy, łóżka dla rodziców, które tam zostają yy, z yy, dziećmi po prostu też.
Mm. Mhm.
To każda pomoc.
Słuchajcie, czego Fundacja NASZPIKOWANI potrzebuje najbardziej? Oprócz pieniędzy. Czy jest coś, co jest, co może wam pomóc oprócz pieniędzy? Czy jednak wpłaty, że tak powiem, tak zwaną żywą gotówą?
Czynnik ludzki.
Tutaj czynnik ludzki jest najważniejszy, no bo żywa gotowa, no to wiadomo, żywa gotowa, no i czy to będzie <laughs> przykładowo milion, czy to będzie dziesięć milionów, to to i tak jest tyle chorych, że, że tego i tak nie, nie przerobisz.
Mhm.
A, a czynnik ludzki, który rozumie to wszystko, który gdzieś tam z każdej strony choć cokolwiek chce pomóc, jakby napędza to wszystko, tak?
Mhm.
Bo to już, no mówię, to tak jak Rafał ma powiedzmy paru pracowników, za chwilę, za chwilę, za chwilę gdzieś tam ktoś jeszcze się zgłosi, ma taki pomysł, ma taki inny i to i jakby to, to się napędza, tak? Także...
Ktoś z uporem maniaka usiłuje się do ciebie dodzwonić.
Tak, tak.
Czy tak, tak jak Paweł mówi, no ten czynnik ludzki jest bardzo ważny. Eee, wiadomo, w, w momencie, jeżeli nasza działalność, nasza działalność gdzieś tam się rozszerza, prawda, bo mamy i podopiecznych i z Rzeszowa, z Torunia, z Warszawy, tak, tak.
Troszkę bliżej. Mhm. No właśnie, bo był Białystok tak na początku, a w tej chwili to się zaczęło dosyć mocno.
Tak, praktycznie z całej Polski mamy podopiecznych, nawet jednego chłopca z Ukrainy. I w momencie, gdy gdzieś tam to zaczęło się rozchodzić, prawda, że, że my działamy, to no, ludzie zgłaszają się po pomoc.
Mhm.
No i mamy właśnie ostatnio taki dość ciężki miesiąc, bo zgłosiły się, znaczy dwie osoby się zgłosiły do nas, prawda, czyli jedna pani, której tam leczenie wymaga leku nierefundowanego, który tam ma być leczona od trzech do sześciu miesięcy, a koszt takiego leku jest czterdzieści sześć tysięcy miesięcznie.
Mhm. Wiecie co, ja czegoś nie rozumiem, jak, jak mogą być tego typu leki na takie schorzenia nierefundowane przez, przez państwo. Nie wiem, ja, ja nie ogarniam tego, to już tak, że tak powiem,
Z tematem nieogarniania, słuchaj, to ja na przykład, zobacz ile teraz jest jakichś przypadków i w ogóle ja próbowałem to zrozumieć, te, trzeba zebrać, nie wiem, dziewięć milionów na S M A.
S M A, tak?
No to znaczy, to już jest dla mnie no jakby bieda tych rodziców, tak? No bo jak może być lek tak drogi?
No.
No to nie wiem, jak to działa, nie chcę tego zrozumieć.
Mało tego, ten, ten, mało ten, ten lek podobno nie, nie daje stuprocentowej pewności wyleczenia dziecka, nie?
No właśnie, dlatego ja czasem, przepraszam, że tak mówię, bo to w tym momencie ktoś, kto, ktoś na to chory, albo nie wiem, taką diagnozę jakiś lekarz stwierdził, no ale ja nie jestem w stanie sobie wyobrazić, że jest ktoś, kto sobie wymyślił lek za dziewięć milionów złotych. No przecież no moim zdaniem, prostym łbem, no to jest ewidentne jakby, wiesz, żerowanie na, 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 na jakiś, wiesz, na temacie zbieraniu tylko, no.
Albo leczenie, albo leczenie dziecka, leczenie dziecka, to operacja dziecka serca, teraz mamy świeży, świeży temat tutaj z naszego podwórka, co kosztuje bodajże bańkę, no ludzie, no mało tego, podobno mamy jednych z najlepszych chirurgów i kardiochirurgów na świecie, a, a dziecko trzeba wysłać do Bostonu.
Tak, dlatego ja, ja, ja nie znam tych tematów, nie chciałbym o nich rozmawiać, bo to są takie skrajne tematy, które no faktycznie rzesza ludzi no chce pomagać, no bo chce, bo każdy chce dać tą złotówkę czy tam, ale, ale mówię, no ja sobie nie wyobrażam, jak medycyna mogła dojść do momentu takiego, w którym faktycznie robi coś za dziewięć milionów. No to znaczy, że co, ty kurde nazbierasz, możesz przeżyć, a, a ja nie nazbieram i umieram, no to, to, to już jest...
Mhm. Mało tego, podobno, podobno te dziewięć milionów to i tak jest już obniżona cena, bo, bo producent tego leku obniżył tą cenę ze względu właśnie na to, że ludzie zaczęli krzyczeć, że jest ciężko.
No właśnie, no dlatego...
E, słuchajcie, obiecujemy, wrócimy. Będziemy się spotykać. Nie, nie, powiem, nie powiem wam już, z kim będziemy rozmawiać, ale my z Rafałem mamy bardzo niecne plany. Będzie, będzie parę ciekawostek. Takie, takie plany. Będzie parę ciekawostek, będą, będą fajni ludzie, których już mogliście widzieć, wertując i kontaktując się i widząc, co się dzieje w Naszpikowanych. Paweł Skowroński, Rafał Dubienko, Maciek Berger, Naszpikowani Guru. Trzymajcie się ciepło, do następnego odcinka. Strzałka.
Dzięki.